60. urodziny świętuje Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 17 Specjalnych w Kielcach. W szkole podstawowej i gimnazjum kształci się tu obecnie niemal 150 dzieci i młodzieży.
Stawiamy na praktyczną naukę, na przygotowanie dzieci do wyzwań otaczającego ich współczesnego świata. I uczestniczymy w projektach Szkoły z Klasą, w projektach ogólnopolskich, Mistrzowie Kodowania, Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia, no i wielu, wielu jeszcze innych.
Tutaj ukształtowała się pewna norma, jak należy postępować z dziećmi, które wymagają innej troski, innego rodzaju opieki. I ta szkoła robi to bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony z tych efektów. Wielkie podziękowania dla nauczycieli, dla rodziców, bo rodzice też się angażują tutaj w to wszystko. Takie szkoły są potrzebne i są wyrazem naszego stosunku do człowieka.
Dorobek placówki prezentowały licznie przybyłym na jubileusz gościom piękne dekoracje, pamiątki, trofea. Wreszcie sami uczniowie, którzy uczestnicząc w wielu projektach, konkursach oraz zawodach odnoszą sukcesy.
Jestem drugorocznym mistrzem tabliczki mnożenia. Wygrałem puchary i różne nagrody. Razem z moim kolegą Damianem.
Nasza młodzież uczy się nowoczesnych technologii, przez to myślę, że będą bardziej przygotowani do współczesnego świata, otwierają się na ten świat i będą sobie w życiu lepiej radzić. O to nam przede wszystkim chodzi, żeby byli samodzielni.
Szkoła jest bardzo aktywna także w działaniach proekologicznych. Zielony Patrol z ZSO 17 ma na swoim koncie wiele osiągnięć, a rowery, które w nagrodę za to otrzymał od miasta, są bardzo przydatne na licznych wycieczkach. Sukcesy cieszą i są ważne, ale najważniejsza jest atmosfera w szkole, to jak uczniowie się w niej czują.
Ponieważ jest fajnie, można różne osiągnięcia mieć sportowe, jeździć na zawody, jeździć na zielone szkoły. Tu jest, nauczyciele są fajni, można rozwijać swoje pasje, można się kształcić.
Czy ta szkoła uczy, jak sobie radzić w życiu?
Tak.
Na przykład czego?
Na przykład jak ma się z czymś problem, to uczy na różnych zajęciach, jak z tymi problemami sobie poradzić.
Szkoła Podstawowa nr 14 w Kielcach zaczęła działać w 1956 roku przy ulicy 1 Maja. Od 1991 jej adresem była ulica Urzędnicza, a od 2010 mieści się przy Szkolnej. Od 1999 roku czternastka razem z gimnazjum nr 17 wchodzi w skład zespołu szkół. Jego patronem jest Karol Wojtyła, papież Polak.